Mapa w Teardown, która powinna być zakazana. Nazwa mapy to Purgatory, czyli to po angielsku znaczy czyściec. Jednak mapa w ogóle tego czyśćca nie przypomina. Z zewnątrz wygląda bardzo ładnie. Znaczy no, może nie ładnie, ale wygląda jak dosłownie taki raj, który sobie ludzie wyobrażają, jak myślą o niebie. Ale jest pewne pomieszczenie, do którego nikt by nie chciał wejść. I nie wiem, czemu Steam na to jeszcze pozwala, ale kto to zobaczy, to niech lepiej uważa, bo to nie jest dla ludzi słabych psychicznie. No ale czas wam to pokazać. Dobra, jesteśmy na mapie.
Девочки, девушки, женщины, парни, ребята,
Jeszcze nas wita jakiś głos ruska, który coś mówi.
пацаны,
Tak podgłoszę, bo trochę nie słyszę. Nie muzyki to.
мужчины, мужики, геи, лесбиянки,
On z tego się tu domyślam, mówi coś o Bogu.
онанисты,
Ale nie jestem pewny, bo nie znam rosyjskiego. Ale zobaczymy co dalej.
нудисты, по улицам, по пляжам прыгают, скачут, бегают,
Tu widzimy chyba cmentarz, bo są tu jakieś dziwne krzyże.
плавают в морях, океанах, озерах, реках,
Znaczy są to normalne, ale są to dziwne. Tu jakaś cytadela wielka, na której się nie da się wejść, bo tu się kończy mapa.
ходят дома раздеты, без всего.
Ale to nie jest takie jeszcze dziwne. Dziwniej dzieje się po tej stronie.
Но это не противно ни мне, Астахову Сергею, ни Господу нашему Спасителю Иисусу Христу, ни
Tu jest jakiś dziwny ołtarz. I to się fajnie się rozwala. Patrz, wszystko leci, patrzcie na to. To walnie o to. To się przewróci, to się przewróci, mówię się przewróci.
сатане и дьяволу, ни антихристу,
Ala, no, o. Czemu to nie leci tego?
ни судьбе,
O, o, o. Nie. Jak ja uwielbiam Teardown. Ale tutaj się dziwne rzeczy dzieją.
ни мировому правительству.
Słuchajcie.
Это развлечение, понимаешь?
Просто что-нибудь те же самые.
Это все неро нова
Им залазить на платформу.
To było bardzo dziwne dźwięki, których ja nigdy nie chciałbym słyszeć, ale co to tu się dzieje, to kurde, jak to oglądałem samemu, to normalnie myślałem, że się po...
которая существует с рождения до смерти нашего человечества.
No właśnie. Mamy drzwiczki. I zejście w dół, uwaga, bo biorę strzelbę, żeby było tu się dziwne, tu jaki worek w ogóle.
Человечества
Ale tutaj To już samo to. Ale patrzcie tu. Tu się wchodzi do takiego miejsca, którego... O, nie chcielibyście być. Uwaga, obrazy mogą wywoływać różne emocje wśród ludzi słabej psychicznie. I są bardzo... To jest gore, mogę tyle powiedzieć. Takie rzeczy są dosłownie rzeczy do tego mamy kościół pokazany, ale to są obrazy z wojny drugiej. I tak wam zaświadczę, co to jest. Ale zobaczcie sobie sami. To widzicie? Wy to kurde widzicie? Jezus, co ty tu zrobiłeś? Tutaj kibel jest. Boję się tego kibla. Ale w kiblu się nic nie ma. To dziwne. Może zobaczyć coś w koszu. Ale tutaj jest gorzej. Tam na końcu pójdziemy, bo... Tu widzicie? To jest miejsce do ukrzyżowania. I krzesło elektryczne. I worki z ciałami. I jakiś stół do tortur. Nie. Dobra. Nie ma się. Ale tutaj! Bo to jest serio hardcore.
Потихонечку тебе положу. Возьму какой-нибудь крем и начну потихонечку тебе растирать. Какой-нибудь такой крем, знаешь, какой-нибудь увлажняющий, который как бы, ну, специальный, массажный, чтобы он приятно пах, чтобы такой был аромат. Я буду так потихонечку тебе его растирать по спинке, по твоей как бы этой, по плечикам.
O kurwa, się zestrałem. O, to, a to tylko dym. O ja się... To tu dalej jest i to jeszcze gorzej teraz wygląda.
Периодически.
Jaki niezniszczalny krzyż. A, pomocy. Ale ta mapa powinna być banowana, nie wiem co. O kurde, o, ja się, nie no, ja stąd uciekam.
День граждан.
Przez no clipa, bo normalnie nie wytrzymam, bo muszę tędy jeszcze raz iść. Gdzie jestem? Gdzie jestem? O, tu.
Человеков.
Tu jest niezniszczalny anioł. Nie, ta mapa mnie normalnie takie dreszcze przysparza.
Зоофилия.
No. Kto ma Teardown, no to
Некрофилия.
Тварь.
nie polecam, ale jak zagra, to na serio, to można się zesrać. Można się zesrać.
Ебучий планшет надо продать нахуй все.
I patrz.
Чмо, блядь.
Gdybym znał rosyjskie, to nie bym wiedział, że tu mówią, ale nie wiem, czy to po rosyjsku.
Педофилия.
Ale ja pierniczę, te pomieszczenia.
И когда старший разврат.
Te pomieszczenia są okropne. Straszne, teraz... No nie. Co to jest za miejsce? A to to.
Хуйня.
Przerażające, karygodne.
Как правило, родители уезжали в отель и приезжали.
Kurde. Dźwięki to mnie straszą tu.
Аминь.
Chyba ja wychodzę stąd. Nie wytrzymię normalnie tu. Nie, bo narobię pod siebie normalnie. Ale widzieliście, takie rzeczy to nie są normalne rzeczy. I to chyba, nie powiem tak, na serio, muszę przypatrzyć największe dreszcze ze wszystkich gier. To jest tylko Teardown, ale właśnie ta pikseloza to robi takie straszne rzeczy, że no, można się zesrać. Tyle mogę powiedzieć, można się zesrać. Ale uff, tam dosłownie była, z tego co widziałem po komentarzach, a komentarze też tam były różne. Właśnie wam pokażę zaraz. Poczekaj. A. Komentarze mówią, także ja napisałem nawet, że ten komentarz to wiele wyjaśnia. To jest najlepszy komentarz. I ten. To jest po prostu straszne. Dosłownie, to jest straszne. Więc jeśli chcecie zobaczyć tę mapę, to to jest to. Nie wiem, czy mam ten... Po chińsku Steama nagle mi się włączył, ale to jest inna kwestia. Ale ta mapa to na serio mapa posrańców. Ten co ją stworzył, Bimbo, Bim, zobacz. Nie powiem, jak to nie jest banowane, to ja nie wiem, ale nie chcę tego widzieć. Nie, nie. Żegnam was.